No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy, ze mną Artur
Dzień dobry.
oraz D- Drake.
Siema.
I gramy na Matiego, Zorota i Dreamera.
I planujemy zraszować. Zobaczcie, jak nam to nie wyjdzie.
My raszować nie umiemy.
Może wyjdzie. Dreamer zaśpi. Pewnie ten moment
A co oni mają na dole? W kogo my wchodzimy?
w mrocznego krasnala.
Mroczny Krasnal. Mhm. W sumie ty mi krychę będziesz w lejcie dawał.
Easy, easy myślę. Będę.
Kurwa, pająki i kamienne golemy. Przecież wystarczy, że on zrobi parę żelaznych i nie mamy rasza.
No jak? Ja wezmę ogniki.
No dobra, mamy rush.
A ja będę miał te karły.
Ale tak czy siak się nigdzie to nie podoba.
Ja te...
Zagram mniej w krychę, więcej w złoto i będę miał więcej karłów.
Tymi ognikami rozjebię. Możecie mi...
No, tylko pamiętaj, że tych karłów nie stracić.
Czym ty grasz yy, ten? Mrocznym krasnalem? Artur?
Tak, idę w kamienne.
To, to daj mi krychy.
Nie dam ci krychy.
Daj.
Nie dam ci krychy.
To ja potrzebuję krychę, jak mają być te...
Ty na co?
Na karły.
Kurwa, to jest moja drużynka.
Daj mi, daj mi Artur krychy, bo ty nie potrzebujesz.
No, aż za co zrobię pierwsze pa-
A po co tobie?
Ja gram elfem.
No ale idziesz pod pająki za kamień.
Ale ja chcę mieć dużo ogników.
A.
No jak hamuję, to...
Możesz mi dać z dwieście. Olewam łuki i jadę w tę kawalerię.
Potrzebujesz więcej kamieni. Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji. Potrzebujesz więcej kamieni.
Oczy pies. Potrzebuję złota, jak już mam.
Artur, rzuć dwieście krychy.
Jak rzucisz mi złota.
Dobra. trzysta złota poszło.
trzysta krychy.
Dzięki.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Dobra. Tak, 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 tak.
Dreamera nie ma na dole, dziwne.
Macie metalu? sto?
Nie.
Trzy.
Metalu chcesz?
No.
Masz dwieście. Jak tam na środku, Arturze?
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Piąty.
No, prze... No, już wybudowałem. Zrobiłem praktycznie wszystkie buffy do golemów. Teraz czekam tylko na pancerz.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
A to frajer.
Mati poszedł w bogactwo plus dwadzieścia pięć.
Na środku ci przekształca pajac.
Wiem.
Badania zakończone. Twój bohater został zaatakowany.
Dobra.
Badania zakończone.
Krychy, krychy, Arturze.
Masz.
Kamienne we mnie idą, iks de. Ale sobie jakoś poradzę.
Poradzisz sobie?
Ta, chyba ta.
Bo golem, golem bohater. Nie dasz rady przejść, musisz go solować.
Widzę, widzę. Widzę, widzę, widzę. Luz, luz. Uważaj, bo idą ci kamienne w kamiennego.
Wiem.
On się wypierdoli, nie?
No. Jeżeli macie metalu, to ja chętnie. Dajcie metalu, żeby był kolejny buff na golemach.
Badania zakończone. Twój bohater został zaatakowany.
Chłop, co sobie kurwa szkieletów zrobił.
Dobra, raszujemy.
Jeszcze mi się runa nie zrobiła.
No mam dwa, mam dwa karły. A robiłem od początku.
No to już wysyłaj na dół. No to już wysyłaj. Dajcie mi metalu na te buffy.
Daję pięćset.
Dobra.
Jeszcze chcesz?
Teraz to ja chcę kamienia.
Potrzebujesz więcej metalu.
Kamienia
Masz nową
No.
pięćset.
budowlę do dyspozycji.
Dobra, chodź.
Poszło.
Drake, przejmuj budynki.
Czekaj, czekaj, bo... Ogniki niech mi dojdą, co? Ogniki niech mi dojdą.
Badania zakończone.
O, walczymy z nim, ty, walczymy z nim. <clears throat> Krasnal mi wchodzi, kurwa. Uważaj na hero.
Może mały koktajl?
Ogniki.
Nie czekacie na mnie?
No, już my już się tutaj idziemy bić.
Badania zakończone.
Na ciebie po co? O kurwa, ale dym. Ej, padł, padnie mu wieża chyba.
Padnie, no.
Dosyłaj łuki, Drake'u, z bazy.
Ja nie mam łuków, ja nie poszedłem w łuki, wariacie, tylko...
To w pie piechota.
Puszuj dalej, Drake, co ty robisz?
Puszuję, puszuję. Dobrze. <laughs> X D.
Ja tu golemy zaczynam robić.
Dawaj, dawaj. Doślij te karzełki z dołu, Cinek.
Badania zakończone.
Cinas, doślij je.
I gdzie? Gdzie są jakieś kar- A.
U mnie z bazy.
Kasujcie te budynki, co przejmujecie.
Ale ja, je- ale ja w nich produkuję.
On z ich produk... A, dobra, to ja ci ich nie przejmuję.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tą wieżę trzeba zniszczyć. Odsunę, odsunę się.
Trzeba, no.
Nie niszczcie tych gili na dole, ja to od razu przejmuję i uzupełniam.
Ale jaja. Ten pomysł był genialny.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie puszujcie dalej, ja przejmuję to wszystko.
Ej, on hero ucieka. Dobra, to dajmy mu uciec.
Ja, no co my gramy?
Jeżeli macie kamienia, to ja chętnie.
Nie mam.
pięćset.
Gotów do ważenia.
<coughs>
Mam gotów do ważenia.
Dobrze.
Zaraz to wymieszam. Na pewno do ważenia mój nowy przepis. Mam wszystko, oczywiście.
Dobra, no idziemy w drugiego gracza, z tego co rozumiem.
Ale to poszło. <clears throat>
Masz nowe budowle zostały zaatakowane.
Ładnie to poszło, nie powiem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ten ma bazę drugą.
Dobra, no czekam na te, to tutaj wiesz. To, że to jest krasne, to jedno, to trzeba zraszować dalej.
<clears throat> Dokładnie.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Badania zakończone.
Potrzebuję troszkę kamienia, jak ma ktoś, to bym przyjął.
A ja krychy potrzebuję.
Ja mogę dać krychy.
No, bardzo dużo na T pięć.
Ale za kamień.
Tak, dam ci pięćset.
Dobra, no coś tutaj się bronią.
A, czemu ty nie mówisz, że wchodzisz?
No mówiłem.
Ej, ty wjeżdżasz? Nie wjeżdżaj, poczekaj.
Ja muszę... Nie wjeżdżaj, bo te karły muszę w sumie.
Nie wjeżdżaj, bez kitu jeszcze chwila.
Gotów do ważenia. Gotów do ważenia.
No, krychy mi brakuje.
Daję. Cinek poszło.
Potrzebujesz więcej kryształów. Potrzebujesz więcej kryształów. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Dobra, przerzucam się na czarnych.
Mm, brakuje mi kamienia i złota.
Harpie będą potrzebne?
Tak, no przecież leśny elf.
<coughs> To po <coughs> potrzebuję krychy.
Cinek, tracisz te karły.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gdzie?
No na środku.
Wypełnij, wypełnij sobie ten dół, Artur.
Wypełniam, wypełniam.
Masz nowe jednostki do
Na pewno spodoba ci się mój nowy przepis. Mam wszystko i mogę ruszać.
Jak macie złota i kamienia, to wiecie komu.
Złota mogę dać, jeszcze chwilę mogę dać.
Ja ci wysyłam Cinek krychy trochę.
Mogę złota komuś dać jeszcze.
Git, ja kamienia tylko.
Gotów do ważenia.
Na tę piątkę i na mitril.
Tak,
Dobrze.
<coughs>
Mam wszystko, zaraz to wymieszam.
Pamiętaj o Czarnej Straży, bo bez niej będzie ciężko.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Masz nowe jednostki.
Krychy ktoś jednorazowo rzuci?
Mm, rzucę ci dwieście.
Elegancko.
Dobra. No ja jeszcze chwilę, sekundę i kolejkuję mitril.
Gotów do ważenia, gotów do ważenia.
Badania zakończone.
Robię gniazdo numer dwa.
Przebudowa ukończona. Przebudowa ukończona.
Kamienia.
Dobra, już.
Ma ktoś kamienia?
No jeszcze sekundę.
pięćset.
Moment nie mam.
Badania zakończone.
Miło.
Gotów do ważenia. Gotów do ważenia.
Jeszcze Cinek dasz kamienia, dam ci krychy.
No.
Daję ci tysiąc krychy.
Gotów do ważenia.
Poszło.
Słońce dla moich liści. Gotów do ważenia. Gotów do ważenia. Może mały koktajl mnie. Gotów do ważenia.
Macie krychy? trzysta?
Ostatni regen many robię.
Badania zakończone.
Daj proszę szybko krychy na mitril, żeby to już mieć tego zakolejkowane.
Badania zakończone.
Co mówisz, Artur?
Potrzebuję krychy na mitril.
Daję. Poszło.
Dobra.
Gotów do ważenia.
Dobra.
Gotów do ważenia.
Dobra, mithril się robi.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Potrzebuję więcej tego.
Metalu mogę dać.
No to dawaj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tysiąc.
Dobra, atakujemy na dole?
Możemy. Ale harpi, harpi jeszcze nie mam, czekaj.
Dobra, to czekamy na harpię.
Niech jedna wyjdzie i możemy wchodzić.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Przebudowa ukończona.
A złota teraz nie mam nic przez ty, tych czar.
Oj, druidy u góry odbijają.
<coughs> Czekamy na harpy i wchodzimy.
Badania zakończone.
No na harpie też ruch na górę, bo z harpiami to można dealować tam.
Potrzebuję... Potrzebuję...
Potrzebuję krychy, mogę dać metal, złoto komuś na, ha
Badania zakończone.
Złoto daj.
na handel.
Złoto daj, daję ci krychy. Daję ci krychy, daj złoto.
To przehandluj mi, dam ci trzy tysiące.
Przebudowa ukończona.
Dobra, oni, oni tutaj katapultami
Tego złota.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
mi pustki niszczą. Wjeżdżamy w nich?
Górę, górę mi odbijają.
Eee, no.
Ta harpia...
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Harpia jest u mnie w bazie, już leci.
Dobra.
Katasami może tą wieżę rozpierdol i wchodzimy.
Ale ja, mi jeszcze katasy nie wyszły, bo cały czas mam pierwszą armię.
Dobra, to wjeżdżamy. O kurwa, ile katasów.
Niezłe wyssanie.
Badania zakończone.
Dobra, wjeżdżam w to.
Dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Druidzi. Kurwy syńskie.
Drake'u, daję ci
Dobra,
Twoje budowle zostały zaatakowane.
złoto, daj mi krychę.
Daję pięćset.
I metal ci daję.
ja potrzebuję złota, jeżeli macie.
Kurwa te.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tych. Tu wieżę trzeba najebać, bo ta wieża nas kasuje. Duszki już podchodzą.
No to strzelaj do tego, to ty masz jednostki strzelające, nie ja.
Strzelam.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Cinek, dawaj złota.
No, a ty mi dawaj, wiesz czego. Krychę.
Dobra.
Gotów do ważenia.
Gotów do ważenia. Gotów do ważenia.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Mogę metalu ci dać.
No to dawaj, dawaj, bo ja jedyne co mam to kamień.
To bierz złoto odcinka, bo ja to mam taką produkcję, że krychy teraz nie mogę dawać.
Potrzebuję więcej złota. Jakieś enty.
Nie mam krychy. Daję złota metalu.
Gorzej, nie masz armii przed bazą.
Daję. Ej, on wychodzi tutaj, kurwa, kap...
Daję złoto, Drake'u, daj mi krychę, bo mi stoi produkcja.
Czekaj.
I cały metal ci dam, bo mam dwa tysiące.
Czekaj, bo tu jest wojna.
Dałem ci po dwa tysiące złota i metalu, daj mi krychę.
Tam hero jest.
Ja potrzebuję złota.
<coughs> Dobra, wjeżdżamy w niego, na pełne już.
To podeślij armię z bazy i harpie.
Mam harpie, mam.
Drake'u, tego, tego, tej krychy potrzebuję.
Cinek, my walczymy teraz.
Wróg został pokonany. Wróg został pokonany.
Cinek, ty... Cinek, ty nic nie robiłeś, kurwa. Tylko w bazie się kisiłeś, a my atakowaliśmy i krychę potrzebujesz.
Złoto, złoto wam wysłałem, to wystarczyło.
Ja pierdolę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No bo ja sobie zrobiłem dochód. T pięć.
Zwyciężyłeś!
Dochód T pięć, mocne. Dobra. To była zacna gierka i Mrocznym Krasnalem. I wygrałem. Ty też, Cinek, wygrałeś.